Rokrocznie pierwsze dni maja świętowane są w naszym kraju bardzo uroczyście. Tak i w tym roku nie przeszkodzi nam sytuacja, w której żyjemy.
3 maja będziemy obchodzić rocznicę uchwalenia Konstytucji z 1791 roku. 230 lat temu nad poprawą Rzeczypospolitej od dawna myśleli troskliwi o los ojczyzny obywatele. Elekcje, bezkrólewie, liberum veto, konfederacje, wolność szlachecka zmieniona w swawolę, tron bez władzy, skarbiec bez pieniędzy, obrona bez wojska. Oto szereg przyczyn, które doprowadziły Polskę do nieuchronnego upadku.
Rządził w Rzeczpospolitej kto chciał i jak chciał. Ale wśród posłów była także grupa ludzi mądrych, kochających ojczyznę, takich jak Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski.
Głosili oni, że mieszczanie powinni mieć swoich posłów w Sejmie i brać również udział w rządzeniu państwem. Występowali w obronie chłopów. Władza królewska powinna przechodzić z ojca na syna, tak jak było w Polsce za Piastów i Jagiellonów. Wojska musi być w kraju więcej i podatki powinni płacić wszyscy, a więc i szlachta, i duchowieństwo.
Była wiosna, wiosna wkoło. Nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj.
Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy społem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn.
Nim Polska zmartwychwstała z upadku i win, w górę serca! Wstały już świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj! Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc.
Tylko trzeba trwać nam w zgodzie, od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony. Wiwat, trzeci maj!
Niechaj braci naszych dziś stu, łączność w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków w głowie raj. Wiwat maj, trzeci maj, U Polaków błogi raj.
O godzinie 11 w szczelnie wypełnionej sali poselskiej Zamku Królewskiego rozpoczęły się obrady. Panowała uroczysta cisza. Marszałek Stanisław Małachowski wzruszonym głosem otworzył posiedzenie Sejmu, który miał zatwierdzić nowe prawa, nową konstytucję dla Polski.
A za oknami sali sejmowej, jak okiem sięgnąć, głowa przy głowie, lud warszawski. Wszystkie ulice w pobliżu zamku wypełniły się rzemieślnikami, przekupkami, biedotą miejską. A na zamku, po odczytaniu projektu konstytucji, król Stanisław Poniatowski wstał ze swojego miejsca i zwrócił się do zebranych posłów i publiczności. I powiedział:
Nikomu bardziej nade mnie nad tym projektem zastanawiać się należy. Idzie mi bowiem o zachowanie najdroższego klejnotu, to jest ufność narodu. I nie dla siebie życzę konstytucji, lecz dla dobra i ocalenia Polski.
Jak długo na Wawelu brzmi zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Dniu 3 maja nam tak święty hołd ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty. Pamięci twojej cześć w sercach trzeba wznieść ołtarze. Za jasny wspomnień kwiat, który rozkroczy niesiesz w darze z minionych dawno lat. Święto przyszłości świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg.
Tak oto u schyłku XVIII wieku Polska zaczęła się budzić do nowego życia. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie, drugą na świecie nowożytną ustawą zasadniczą. Konstytucja majowa stwarzała podstawy do wzmacniania władzy państwowej, a osłabiała rząd i znaczenie magnatów. I pomimo późniejszych rozbiorów, dokument ten pomagał kolejnym pokoleniom podtrzymać dążenie do niepodległości.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.